O, witam was w kolejnym odcinku mojego let's playa gry X-COM Apocalypse. Ostatnim razem mieliśmy dość intensywnie przejebane, bo na kolejnej taktycznej misji zabili mi dwóch leszczy, w związku z czym będę musiał ich zarekrutować. Prawda, już w tej dokładnej chwili. Accuracy. O, Eric Boisson, na pewno. Werner Vogel, też bardzo chętnie. Ewelinkę w sumie też wezmę. Evelyn Ishii. Najmniej jest w tym momencie 82, 89. Czyli tak. Ciebie. Nie powinienem niby, skoro zamierzam wyprodukować więcej ośrodków badawczych, ale chyba nie będę miał wyjścia. 91 jest najsłabszy w chwili obecnej. Okej, i u inżynierów 80 jest najsłabszy. No dobra. No czekamy na personel w takim razie. I zobaczmy, co się z badaniami dzieje. Multiworm Egg, dobrze. Na inżynierii nic ciekawego do roboty nie macie. Co się tu dzieje? Znaczy, co się dzieje w drugiej bazie? Jeszcze 8 dni. No dobra, niech się robi. Alien Containment, ale raczej nic ciekawego tutaj szczególnie nie będzie. Zgadza się. Yes. Pauzujemy i teraz po pierwsze tak. Co my tu mamy? Mamy tutaj od groma rzeczy do badania, jak widzicie. I to nie jest dobrze. No ale nic, czekamy w takim razie na mój nowo przybyły personel, który gdzieś tu jest. Jedzie.
Sobie będę w niego klikał, aż dojedzie. Werner przyjechał, dobrze. AI samochodów jest paskudne. Widziałem kiedyś twardzieli, którzy próbowali przejść tą grę tylko z użyciem samochodów jeżdżących, ale... No dobra, kolejny miesiąc. Tyle dobrego, jak sądzę. Dodajmy nowo przybyłych do zespołu. I teraz przezbrójmy tych pacanów nowych. I trzeba im nadać imiona też od razu. Tak. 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 I gdzieś tutaj jest jeszcze jeden robot. Roboty są mi bardzo na rękę, więc używałbym ich w miarę możliwości. Okej. I teraz tak. Wam by się przydało to raczej. I zaraz wszystkim też granaty dam, bo widzę, że jest rozsądnie je mieć. Przynajmniej granaty. Okej. I gdzieś tutaj na samym dole jest szanowny pan Werner Vogel. On tak samo zostanie uzbrojony. Mhm. Także w tym odcinku micromanagementu dużo. Jak widzicie. No i teraz tak. Zanim ciebie uzbroję, kochanie, zamówimy dla ciebie jeszcze jeden sprzęt. I dla mnie też przydałoby się zamówić trochę broni. Stun grenady, no nie są mi jeszcze w tym momencie potrzebne. Lepiej nie wydawać pieniędzy zbędnie. Mhm. Mhm, mhm. High explosive klipy by się przydały, szczerze mówiąc. No ich kupię. Incendiary praktycznie nie używam. Dobra, to będzie tylko z bronią wybuchową w takim razie. Będzie najstrategiczniej. Mindbender, Alien Artifact jeszcze niezbadany. Brainsucker Launchery mogę sprzedać, bo i tak nie mam z nich żadnego innego pożytku. Cyklony.
A, bo to Marsek, a ja głupi jestem. Megapol tylko jeden mi będzie potrzebny. Okej. No to teraz kwestia druga. Mam, jak widzicie, bardzo mało statków zdolnych do walki, w związku z czym będę musiał je teraz nabyć. Co nie będzie fajnym doświadczeniem. Mógłbym teoretycznie inwestować w te najdroższe Hawk Air Warriory, nie? Ale są trochę drogie. I najdelikatniej ujmując, nie stać mnie na nie. Więc chyba jednak będzie hoverbike. Ale już nie mam kasy. Ja pierdzielę. No trudno, będę musiał chyba kogoś zarajdować. Nie mam innego pomysłu. Oczywiście minął kolejny dzień i teraz najprawdopodobniej UFO kolejne zaatakuje. Znając życie, jak tam moje medycznie ludu. Odrobinę lepiej, ale nadal słabo. Zapytałbym, czemu wszyscy nie są przydzieleni do treningu. No, zaraz się tego dowiem. Boże, androidy są niemożliwe do trenowania, to ja wiem, ale... Wy? Okej. A, i zapomniałem im imiona nazwać. Kto mi tam umarł ostatnio? Michał, Ewelina, Madzia, Wojtek, Ignus, Marta, Szymon umarł, nie. Wirus na pewno umarł. Yep. To tak. Ty będziesz Paweł Wirus w takim razie. Nie pamiętam już który. Trzeci już chyba. Dobra, kto jeszcze umarł? Justynka chyba umarła. Yep. To tak, Justynka będzie tu, akurat kobieta. Justyna Żuszcina. 2.
Okej. Kto jeszcze umarł? Ignus? Nie, Ignus jest. Lechu na pewno umarł. Tak jest, Lesiu umarł. No to będziesz ty, Lesiu, w takim razie. Łukasz Lechu 3. Nie mam pojęcia i szczerze powiedziawszy w tej akurat określonej grze numeracja nie jest dobrym pomysłem, ponieważ nie mam nigdzie spisu moich umarłych, więc się nie dowiem. Niestety. Chyba że w UFO-pedii jest, ale raczej nie. No dobra, trudno. To chyba w takim razie będę rezygnował w takim razie z cyferek przy ksywkach. Warto by było, ale wiadomo. Dobra, i trzeba wam broń zmienić, obywatele. Tu się nie zmieści taki. No dobra. To teraz znowu z powrotem do sklepu. I tym razem sprzęt trzeba wyprzedać. Gdzieś tutaj Vulcan Cannon miałem kupiony. A może i nie? Light Multi-System Autocannon? To co ja przed sekundą dosłownie zdjąłem z moich pacanów. Z naziemnej broni, czy jak? The hell? Przecież zdjąłem coś z broni. 40 mm autocannon i powinienem go móc sprzedać w tym momencie. 40 mm autocannon turret, a tu 40 mm autocannon. No nie mogę sprzedać. Z jakiegoś powodu. Może jak teraz wejdę w OK. Czy to bez sensu? Nie. <laughs> Z jakiegoś powodu mam fantomowe działko, którego nie mogę sprzedać. No ale cóż. Deal with it, jak sądzę. Weapons Control. Przydałoby się zacząć inwestować w jakiś jeden naprawdę dobry statek, ale to jest jeszcze za wcześnie na to. Jeszcze grubo za wcześnie.
No trudno. Co ma być, to będzie. Zapiszę teraz i scrollujemy. Więc niech będzie. Yes. Okej. Supplier Megapol, to znaczy, że mogę przezbroić swoich. Justynkę mogę ubrać już poprawnie i zabierać ją ze sobą na przygody. O. I ty też chociaż nie. Ty jesteś człowiekiem i masz całkiem niezłe accuracy, to chyba jednak dam ci wybuchowe graty. Jest kwestia, czy dawać ci jeszcze stun grapple, ale chyba obawiam się, że no, już ze stun grapplem będzie za ciężko. No dobra. No to czekamy na akcję, jak sądzę. Justyna, do samochodu. Łukasz, wirus, do samochodu. Ktoś tu jeszcze wyzdrowiał? No niestety nie. Znowu w szóstkę będziemy szli. Trochę dupa. Teraz wszystkim muszę granaty dawać, jako minimum. Bo nie miałem ich przez ostatnich kilkanaście misji i to był błąd, ponieważ granaty mogą uratować dupę solidnie. Mhm. I to niestety trochę trwa i zanim dojdę do tego odcinka, to minie czasu zbyt dużo. No ale patrzcie, jak accuracy sobie Ignus poprawił. Nice. Dlatego byłoby dobrze nie umierać, nie? Pod wieloma względami mam nadzieję, że OpenXCOM naprawi ten określony problem ze zbrojeniem się. Ponieważ to trwa po prostu za długo, nie? To jest duży minus akurat tej części gry. Bo jest tutaj dużo więcej sprzętu, w związku z czym dużo więcej czasu się poświęca na zbrojenie się. A rezultat tego, no, sami widzicie. Okej, i no dobra, może być. No to lecimy na misję w takim razie.
Live Alien Spotted. Zobaczymy. Może tym razem nie popełnię tak drastycznego faila. Yes. Przekonamy się, jak sądzę. Okej, jesteście w sześciu. Ustawiamy wszystkim odpowiednie parametry. Tak, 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 tak. No i jesteśmy niestety w tych blokach apartamentowych, więc tutaj dużo, dużo złych rzeczy się może dziać. Dlatego będę się najprawdopodobniej rozdzielał. Co mnie nie cieszy mocno. I będę też dużo więcej oszczędzał time unitsów. Okej. I teraz ty idziesz też z nią. Raczej nie ma mowy, żeby tu był ktokolwiek, ale dla świętego spokoju. Za blisko, za bliski byłby spawn, nie? Więc raczej na pewno tutaj nikogo nie ma. No dobra. Pierwsza tura. Zobaczymy, co się stanie. Mało obcych jest, to tyle dobrego. I mało cywili. To się chwali. To niestety wszyscy mogą być w tych malutkich przestrzeniach. Co jak łatwo zrozumieć, nie jest pożądane. Mhm. No teraz wy. Dobra, looks clear. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy jest sens. Raczej idź tu.
Wspominałem to na pewno wielokrotnie, ale bardzo lubię muzykę w XCOM Apocalypse. Robił ją John Broomhall i jest to jeden... To był taki dość magiczny okres w branży, bo wszyscy przechodzili z muzyki MIDI na muzykę streamową, a muzycy komputerowi nie byli przygotowani do tego za bardzo. Także w większości wypadków w tamtym okresie po prostu gra muzyka prawda, z keyboardów, czyli po prostu MIDI odtworzone przez bank brzmień. A akurat w wypadku muzyki do XCOM Apocalypse bardzo się postarali. I bardzo mi się to podoba. Nie bardzo mi się z kolei podoba to, co teraz robię, ale nie mam chyba wyboru. Byłoby dobrze, żeby ktoś został na czatach, ale... Dobra, nie, stoicie tak. Stoicie tak, tylko obrócę was w kierunku akcji. Na wszelki wypadek. No teraz co się tu dzieje? Po pierwsze, ty wychodzisz. Kurde, nie chcę w taki sposób, ale nie mam wyjścia. Tym bardziej, jeśli jest tu tłum. No dobra. Zobaczymy. Shit, ale to Biter, a Biter nie jest taką wielką tragedią. Więcej biegających cywili. No dobra. Shit. Dobra. Na razie zostajecie tu. A wy będziecie pilnować tego wszystkiego.
Tu są cywile, więc oni raczej są rozsądnym buforem. Więc wątpię, że tutaj akurat ktokolwiek będzie, ale dla świętego spokoju lepiej sprawdzić, bo no już widzicie sami, że w tamtym pomieszczeniu znalazłem towarzysza rozkoszy. Sprytnie bardzo z twojej strony, kobieto, no ale no już nie będę krytykował. Turn end. I teraz tam się będą największe rzeczy działy. O tu. No oczywiście, że wychodzisz. Mam nadzieję, że ich nie zabijecie. Bo jak ich zabijecie, to wyjdą hyperwormy i po was. No jaka piękna tragedia, no. Ale przynajmniej się ustawili w tym samym miejscu, więc... Ech. Marność. Vanitas. Czy ona zablokowała właśnie tamtego pacana, który tutaj stoi? Na to wygląda. Dziękuję ci, kobieto. Mhm. Tu jest jajo, ale z jajem się nie dzieją wielce ciekawe rzeczy. Sobie to obejdziesz. Looks clear, póki co. Więc wracamy do tej imprezy. Szymon się już zdążył uszkodzić.
Dobra. Jesteśmy... A! Haha. To się chwali. Raczej nie ma co liczyć, że to był ostatni, ale... Miło, miło. Dobra, looks clear. Źle zrobiłem, ale naprawiłem. Jest tu jeszcze jakiś zainteresowany głęboko? Mam nadzieję, że nie. No, to dobrze. Okej, to wy jesteście w takim razie, powiedzmy, teoretycznie bezpieczni. Więc kontynuujemy. Gdzieś tu jeszcze Spitter łazi, bo słyszałem go, ale... Chcę to dokończyć w tym pojedynczym odcinku jeszcze. Jak najszybciej. Okej. A ty będziesz stać tu. I teraz wy. Jest clear. Ty badasz tą stronę. Też jest clear. A ty... Nic nie widzi, dobrze. No i okej. Kolejny torn ogarnięty. To gdzie oni się chowają? Świntuchy rude. Obstawiam, że w tym prawym górnym rogu. Znaczy w górnym rogu. Bo tam najmniej jest wybadane. A dzień dobry. Jestem w bardzo niedobrym miejscu.
No dobra, niech się dzieje. Zobaczymy. Pod F zapiszę na wszelki wypadek. Niby mam jeszcze save'a z końcówką. No i co, i co? Zaorane! Great success! No dobra, dwie pierwsze promocje. Jest na rękę i będę mógł kończyć ten odcinek. Także tutaj skończę. Także dzięki, że do mnie dołączyliście. Mam nadzieję, że póki co wam się podoba. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. A tymczasem pozdrawiam was. Trzymajcie się.